Cześć.
Jedziemy z koksem. 8,99. Dramat. Alt? Tak, kurwa. Copy paste, copy paste, copy paste.
Copy paste.
Otóż nie. Dobrze. Teresę. Pierdolety pod tytułem Co tu się odjebało? Zbieg okoliczności.
Zgadza się.
Brown Porter. Barley Wine i Radler. Jedna rodzina. <laughs> Bardzo zabawne. Zakaz sprzedaży alkoholu. Bullshit. Dno.
Bullshit.
Baltic Porter. Bullshit. Koźlak. Bullshit. Brown Porter. Bullshit. Ciemny lager. Napisany po angielsku. Dry Stout. Bullshit. Są konsekwentni, trzeba im to przyznać. English Pale Ale. Żenada. Irish Red Ale. Wszędzie, tylko kurwa nie w Polsce. Dlaczego? Tak. Jęczmień wyrósł w kosmosie. Nic z tych rzeczy. Jedzą gówno. What the fuck? Powłoka jak szkło. To jest po prostu dramat. Co tu się odjebało?
Kufla? Kufla?